Mamy kolejne nierówności do rozwiązania, tak jak występują na maturze. No i co tu zrobimy? Najpierw przeniesiemy sobie na tą stronę, a zatem 2x kwadrat minus 3x minus 5 to ma być większe od zera. Teraz wypiszemy sobie współczynniki, ponieważ to jest nierówność kwadratowa, a zatem a jest równe 2, współczynnik b jest równy minus 3, jest równy minus 3 i c jest równy wyraz wolny minus 5. Teraz możemy policzyć deltę. Przypomnę, delta to jest b kwadrat minus 4ac. A zatem zamiast b minus 3 do potęgi drugiej minus 4 razy a mamy 2 i c minus 5. Może od nowej linijki. Delta równa się minus 3 do potęgi drugiej to jest 9. Ujemny razy ujemny da mi dodatni, dodać 4 razy 2 to jest 8, 8 razy 5 40. Wobec tego delta nam wyjdzie 49. Pierwiastek z delty to pierwiastek z 49, czyli 7. No i teraz liczymy miejsca zerowe x1, x2. X1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a minus b, czyli w naszym przypadku minus i minus da nam plus, będzie 3, odjąć pierwiastek z delty, czyli 7, przez 2 razy 2, bo a było 2. 3 odjąć 7 to jest minus 4 przez 4, a zatem wyszło minus 1. I drugie rozwiązanie, x2 minus b dodać pierwiastek z delty i też przez 2a. No to różni się tylko tym, że tutaj będzie plus, ale po kolei minus b, czyli minus minus 3 będzie 3, dodać 7, no i 2 razy 2, bo 2 razy 2. To się równa 3 dodać 7, 10 przez 4, a zatem 2,5. I teraz na osi liczbowej narysujemy sobie i zaznaczymy, na osi liczbowej zaznaczymy te dwa rozwiązania.
A zatem mam tak, tu mam 0, tutaj mam minus 1, tu będzie 2, no to 2,5 gdzieś tutaj mamy, 2,5. Ponieważ ta nierówność była tylko większa, nie była większa bądź równa, to kółeczka będą otwarte. Teraz jeszcze patrzę na współczynnik a. On jest dodatni, a zatem wykresem funkcji kwadratowej jest parabola skierowana do góry ramionami. My chcemy, żeby te wartości były większe od zera, a zatem tam, gdzie ramiona są u góry, to będzie tutaj, tutaj, tutaj są wartości dodatnie i tutaj po tej stronie. Wobec tego x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 1, przedział otwarty, bo kółko otwarte, puste, suma od 2,5 do plus nieskończoności. I to jest rozwiązanie tej nierówności. Teraz przejdziemy sobie do drugiej nierówności, też nierówność kwadratowa. I zobaczcie, tu już od razu możemy wypisać, że a jest równe 3, b jest równe minus 16 i współczynnik c jest wyraz wolny 16. Liczymy deltę. No tutaj już mamy wzór b kwadrat minus 4ac, a zatem minus 16 do potęgi drugiej odjąć 4 razy 3 i razy 16. Delta równa się 16 do drugiej to 256. Oczywiście minus tu nie ma znaczenia, bo do potęgi drugiej będzie liczba dodatnia. Odjąć 4 razy 3, 12, 12 razy 16, odjąć 192. A zatem delta wyjdzie nam 64. To pierwiastek z delty będzie równy 8. Mamy już pierwiastek z delty, to liczymy x1 i x2. x1 minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Minus b, czyli 16, pierwiastek z delty 8, 2a, 2 razy 3. 16 odjąć 8 to jest 8, 2 razy 3 mamy 6, 8 szóstych to się skróci, będzie 4 trzecie przez 2 podzieliłam, a zatem 1 cała i 1 trzecia. No to jeszcze drugie rozwiązanie, x2 minus b plus pierwiastek z delty, no i też przez 2a.
Minus b, czyli znowu będziemy mieli minus minus 16, czyli 16, ale dodać teraz będzie pierwiastek z delty, czyli dodać 8 przez 2 razy 3. 16 dodać 8 to 24, 2 razy 3 to 6, 24 podzielić na 6 będzie 4. I podobnie jak w poprzednim przykładzie rysujemy oś liczbową. Zaznaczymy sobie miejsca zerowe funkcji kwadratowej. Tu pozwolę sobie zrobić 0. Jeżeli tu byśmy mieli 1, 2, 3, 4. Tutaj mamy 1, 1 trzecia gdzieś, 1 cała i 1 trzecia. Znowu mamy nierówność ostrą, a zatem kółeczko puste, tu na czwórce też puste. Parabola skierowana do góry, czyli w ten sposób. Chcemy, żeby wartości były dodatnie tej funkcji, czyli tutaj mamy dodatnie na tej osi ponad osią x-ów, tu i tutaj. Wobec tego mogę napisać, że rozwiązaniem tej nierówności jest zbiór x-ów należących do przedziału od minus nieskończoności do 1 całej i 1 trzeciej, przedział otwarty, suma, przedział od 4 do nieskończoności. W ten sposób rozwiązujemy nierówności kwadratowe.